Siema, siema, witam was w LEGO Mieście. Jak wiecie z tytułu odcinka, dzisiaj zajmujemy się chodnikami. To jest tak naprawdę druga część odcinka pod tytułem Jak ulepszyć każde LEGO miasto. Tylko tam zajmowaliśmy się stricte tilami i nie tylko chodnikowymi, a tutaj skupimy się tylko i wyłącznie na chodnikach. Oprócz samych płytek z tilami dołożymy sobie też gadżety chodnikowe, tak to nazywam. Zaraz zobaczycie dokładnie, o co mi chodzi. I skupimy się tutaj na centralnej części miasta, na froncie naszych modularów wspaniałych. Zobaczymy, ile nam starczy klocków. Jeżeli starczy, przejdziemy gdzieś dalej, ale to jest dla nas najważniejsze miejsce w tym odcinku. Taki wybrałem sobie wzór chodnika. Ja wiem, że niektórzy budują tak, że ten jasno-szary kolor robi za krawężnik tak naprawdę, tak jak jest tutaj przy modularach, a całe chodniki są wyłożone w tym samym kolorze co płytki z ulicą, czyli w tym ciemno-szarym. Moim zdaniem to nie wygląda wcale tak fajnie, bo zlewa się to z ulicą. Uważam po prostu, że powinno się to nieco bardziej odróżniać, ale co kto lubi, sposobów, technik jest mnóstwo. Mówiłem o tym we wcześniejszym odcinku o tilach. A teraz, żeby nie robić cały czas tego samego, przejdziemy sobie do mojego stanowiska budowniczego i tam skonstruujemy kilka chodnikowych gadżetów. Ok, zaczniemy od mini śmietniczka. Potrzebujemy takich elementów. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Chyba grill po prostu, nie wiem. W każdym razie e, główną częścią jest tutaj brick z studami po wszystkich stronach. I no to jest chyba najtrudniej dostępne z tych wszystkich części. I nie będę tutaj mówił krok po kroku, jak to robimy, bo jest to w sumie proste. Czyli okładamy takiego bricka tymi grillami. Dobra, ja to już źle <laughs> zrobiłem, nawet mimo tego, że to jest takie proste. Dobra, tutaj na dół trzeba wsadzić e, dwa płaskie study, obojętnie jakie, dlatego ja używam tych, których mam najwięcej, tak żeby to można było przymocować do płytki. I na górę dajemy taki dekiel, powiedzmy.
Coś takiego. No. Ta moja konstrukcja nie jest idealna, bo najlepiej jest, kiedy ten brick w środku jest w tym samym kolorze co, co te grille, wtedy go nie widać, ale z daleka będzie to robić swoją robotę. Od razu sobie jeden taki śmietniczek zainstalujemy na nasz nowo powstały chodnik. Jak to zrobić? Najlepiej to zrobić używając plate'ów z jednym studem po środku. One się generalnie przydają do budowy chodników, ja to nie mówiłem, bo w ogóle o tym zapomniałem w poprzednim odcinku. Na tym też najlepiej jest stawiać minifigurki, tak żeby one wyglądały naturalnie, wtedy można nimi też obracać pod różnym kątem. Tych klocków też potrzeba do tej roboty sporo. Ja tak będę to budował w taki dziwny sposób, że sobie najpierw trochę utrudniał, stawiał coś, co zaraz zostanie zamienione, ale zależy mi na tym, żeby robić to w taki sposób, że trochę tego, trochę tego na zmianę, nie robić cały czas tego samego. Wiecie, o co chodzi, jeżeli oglądacie mój kanał. Na razie tyle, wracamy do tworzenia własnych konstrukcji. Pora na ławeczkę. Zbudujemy ją z takich plate'ów jeden na sześć. Dlaczego nie jeden na cztery, jak większość Lego ławek? Dlatego, że te plate'y jeden na cztery w tym właśnie brązowym kolorze potrzebne mi są do otajlowania całych torów, więc będę ich potrzebował bardzo dużo. Nie kupowałem ich, bo nie opłaca mi się kupować ich w małych ilościach, yy, tylko i wyłącznie w jakichś mega dużych zamówieniach i jak będę się zabierał z powrotem za tajlowanie torów, to wtedy zrobię duże zamówienie. Na razie do ławki kupiłem takie, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli te ławki będą się wydawały za duże, no to, to zamienimy je na mniejsze po prostu. No i co nam tu potrzeba? Potrzeba nam oczywiście tych plate'ów i potrzeba nam takich łączników. To nie jest żadna wielka filozofia, takich Lego ławek jest masa, na pewno to widzieliście, pewnie to macie w swoim mieście. Jak nie macie w mieście, to pewnie macie w jakimś zestawie. Nie jest to nic odkrywczego. Nie ma co za bardzo nawet pokazywać, jak to budować.
Pozostaje tylko kwestia tego, czy chcemy mieć tutaj study. Można kupić takie klocki, które mają study, które są częściowo e, tilami, a częściowo plate'ami, czyli e, nie wiem, czy są takie jeden na sześć, chyba nie, ale jeden na cztery bez problemu dostaniemy. No i kwestia tego, na czym ta ławka będzie stać. Moje ławki będą stać na takich elementach, nie wiem jak to się nazywa, ale wydaje mi się, że bardzo dobrze pasuje właśnie do ławeczki. Jedna z moich ławek dodatkowo będzie robić za połączenie tych płytek, bo jak pewnie widzieliście, tutaj ta płytka trochę odstaje, no bo one nie są po prostu połączone w tym miejscu, dlatego że ja chcę budować te mm, chodniki symetrycznie, lubię symetrię. Nie chciałem tutaj, mógłbym je nałożyć jeden na obie płytki i budować to wszystko lekko przesunięte, ale w ten sposób mi się bardziej podoba, a połączymy je po prostu ławką. W ten sposób ta ławka jest dodatkowo centralnie na środku dwóch modularów. Wygląda to elegancko, symetrycznie, to mi się podoba. Nie chciałem jej dawać tutaj nigdzie, bo tu jest już jedna ławka z paryskiej restauracji. Tak jest spoko. Dodatkowo ona się fajnie komponuje z tą latarnią. Przechodzimy do kolejnego chodnikowego gadżetu. Czas na trochę roślinności. Oczywiście to nie będzie taka roślinność, jaką budowaliśmy w lesie. To będzie roślinność typowo miejska, w jakichś wazonach, ładnie przycięta, symetryczna i tak dalej. Zaczniemy od czegoś prostego. Wykorzystam te elementy i wybudujemy taką donicę mniej więcej jak budowaliśmy przy śmietnikach. Coś takiego. To nie jest trudne. Myślę, że każdy ma te elementy, chociaż no ten klocek ze studami po wszystkich stronach może być problematyczny do dostania. Hyc. I mamy ładne miejskie drzewko. Dalej. Konstrukcja równie prosta, tylko musicie mieć taką część, chociaż ją można zrobić z zupełnie różnych elementów. Nie będę nawet tego tłumaczył, wiecie o co chodzi. E, zakładamy tutaj <clears throat> płytkę jeden na dwa. No i jakieś liście.
Hyc. Znowu płytkę. Ja budując drzewa do lasu nauczyłem się, że jednak trzeba je trochę wzmacniać, bo one się tak łatwo rozpadają. A im więcej elementów, tym łatwiej to rozwalić, więc dlatego dodaję teraz te płytki. I kolejne takie mini drzewko miejskie. Teraz już wybudujemy coś bardziej zaawansowanego. Um, Użyjemy takich łodyg i będziemy je łączyć do tych znowu klocków, które mają study z wszystkich stron. One są bardzo cenne, jeżeli chodzi o budowanie tego typu rzeczy jak drzewa. Przyczepiamy do każdego studu po prostu tą łodygę. Potem dajemy drugi taki, ale pod kątem. I o, odpadają te łodygi. Trzeba być dość zręcznym do tego. Ja nie jestem manualnie <laughs> uzdolniony, więc co chwilę o coś zahaczam i to rozwalam. One się dobrze trzymają, tylko ciężko, nie ma za co złapać po prostu. O, nawet mi się drzewo przewróciło. Jeszcze jedno. O. Taki krzaczek z tego wyszedł, teraz go trzeba na coś posadzić. Wydaje mi się, że najlepiej by było go posadzić na takich okrągłych brikach, takich jak to, tylko pojedynczych. Ja niestety takiego czegoś nie mam, więc będę trochę improwizował. No i wymyśliłem na szybko, że zamontujemy ją na czymś takim. Mam dużo tych klocków, nie wiem dlaczego, jak zwykle. Jak mam czegoś dużo, to zawsze jest pytanie, skąd ja tego tyle mam? Dobra. I jest taka choineczka, nie wiem, dajcie znać, co o niej myślicie, czy to ma sens. Chociaż mam jeszcze pomysł, jak ją, kurde, ulepszyć. Tylko oczywiście ona się w międzyczasie szesnaście razy rozwali, ale to nic, spróbujemy. Okej, mamy coś takiego. Ja w tym momencie cały czas gadałem, tylko zacząłem już rzucać mięchem, więc oszczędziłem wam tego. W zasadzie to wygląda jak klasyczna choinka. Trochę może koślawa, ale no trudno. I jak już jesteśmy przy tych drzewach, to zrobimy jeszcze jedno. Widziałem fajne drzewko w secie z Harry'ego Pottera, tam gdzie jest e, Privet Drive. Spróbujemy zbudować takie, coś takiego jak tam jest. Nie wiem dokładnie, nie patrzyłem na instrukcję, ale wydaje mi się, że to wygląda mniej więcej w ten sposób, że są znowu te klocki ze studami po wszystkich stronach. One są E, obłożone z wszystkich stron jakimiś małymi e, groszkami. Inaczej te liście będą zbyt blisko siebie. No i właśnie nakładamy te liściory. Wyszło coś takiego, nie wiem, czy to ma sens. Jeżeli ktoś z Was ma ten set z Harry'ego Pottera, dajcie znać, czy to jest chociaż trochę podobne. Ja to tak zostawię i spróbuję jakieś drzewko teraz zainstalować do miasta. Dajcie znać, które Wam się najbardziej podoba. Jak widzicie, drzewko zainstalowałem w tym miejscu. Teraz zbudujemy coś mniej więcej podobnego tutaj po drugiej stronie. I tak na ten moment prezentuje się całość. Wydaje mi się, że to dość dobrze pasuje tutaj do modularów i w ogóle do całego miasta. Czekam na Wasze opinie. I na dzisiaj na tym zakończymy, ale spokojnie, już niedługo znowu się będziemy zajmować chodnikami. Mam jeszcze trochę części, po prostu nie chcę, żeby odcinek był za długi. Zabudujemy sobie tą część, zabudujemy sobie tą część. Mam wreszcie pomysł, co zrobić z tą szczeliną i fajnie ją wykorzystamy. To będzie także właśnie w odcinku o chodnikach. E, nie wiem, i którą część będziemy dalej rozbudowywać, bo mamy tutaj też trochę rozpoczęte. Tu jest częściowo zabudowane. No jeszcze jest cały ten front. Tych chodników będzie masa do wykończenia, ale spokojnie będziemy się za to zabierać. Na dzisiaj już wystarczy. Teraz trochę ogłoszeń. Przede wszystkim przypominam, że zbieramy siedemset subskrypcji. Wtedy do Lego pokoju wjeżdża kolejny stół i powiększamy miasto. Druga rzecz to robocik, który jest ukryty w mieście co odcinek w nowym miejscu. Ostatnio był tutaj na fotelu pasażera i znalazł go Jerzy Kurzawa. Gratuluję, dostajesz punkt. Jeżeli zauważyliście robocika w tym odcinku, piszcie, gdzie on jest, piszcie w komentarzach na YouTubie, piszcie najdokładniej jak potraficie, żeby nie było wątpliwości. Zapraszam wszystkich na Discorda, wbijajcie, my tam rozmawiamy na wszystkie możliwe tematy, naprawdę dzielimy się własnymi konstrukcjami Lego, pomysłami, gadamy o filmach, o, o życiu, <laughs> naprawdę o wszystkim, zapraszam. Kolejny news jest taki, że na razie zawieszam sekcje dodatkowe, nie będzie dzisiaj sekcji z detalami, nie będzie sekcji z górą, e, nie wiem na jak długo. Szukam czegoś nowego, jakiegoś nowego formatu. Jeżeli macie pomysły, to piszcie. Ja trochę mam pomysł, trochę nie. E, muszę jeszcze go dopracować. Na razie będę robił odcinki z głównym tematem i oczywiście z sekcją minifigurkową, do której już właśnie teraz przechodzimy.
Tydzień temu zaprezentowałem Wam tą starszą panią, która czeka na pociąg. Było trochę propozycji, co ciekawe, e, chyba z trzy czy cztery z męskim imieniem. <laughs> E, no spoko. Ja wybrałem imię pani Lucynka z szacuneczkiem do osób starszych, e, pasujące ewidentnie do niej. A autorem tego imienia jest Konrad Król. Witamy w rankingu.
Sprawdziłem sobie szybko, jakiego typu figurki dawno nie mieliśmy w mieście i wyszło mi, że już dość długo nie było żadnego strażaka nowego, więc dodamy sobie jednego, ale nie będzie to zwykły strażak, będzie to strażak Nurek. No i Nurek jak to Nurek ma płetwy, ma butlę z tlenem, no i mm, maskę. Chociaż no w przypadku Lego to jest bardziej kask <laughs> niż maska. I damy go gdzieś oczywiście do naszej strefy wodnej, do naszego prawie portu. Niech będzie, że on dopiero co wskakuje do wody.
Do dzieła, wymyślcie mu imię.
I to wszystko na dzisiaj. Udostępniajcie film, lajkujcie, komentujcie. Jeżeli jeszcze nie daliście suba, koniecznie dajcie. To wpływa na rozwój miasta bardziej niż wam się wydaje. Tyle ode mnie. Dzięki. Na razie. Cześć.